Witam, witam, z tej strony Tiger. I co? Macie sztos, co? W sprawie Wigilii. Wow, to jeszcze kurwa nie wszystko jest. Musicie poczekać na wieczór. Całego filmiku, kurwa. Chcieliście nas skoczyć, a tu nagle BUM! Jak chuj, no. Tak mówiłem. Zrobimy sztos i zrobiliśmy sztos dla was. Każdy w szoku, co? Jak można, jak można było zrobić Wigilię z bonus B G C, z Body Christem z sobą? Widzicie, jaki sztos się zrobił? Widzicie? Takiego sztosu byście nie zrobili ludzie. Jak my tu zrobiliśmy taki sztos. Widzicie? Musicie poczekać na wieczór. Bo cały odcinek będzie wieczorkiem wypuszczony. To jest tylko fragment. Co będzie w programie. W wywiadzie. No musicie czekać do wieczora. I dopiero będzie rozpierdol. Już jest rozpierdol. To jeszcze nie dość będzie podwójny rozpierdol. O, tak jak mówiłem. Chcieliście nas skusi-, y, skłócić nas, a tu nagle wjazd zajebisty. No, widzicie, jak trzeba myśleć? Ludzie, trzeba myśleć. Nie byliście zask- byliście zaskoczeni, jak zobaczyliście intro. A, widzicie, jak raz was rozjebało w pizdu, ludzie? Haha. I teraz nie będziecie nam wmawiać to, że nie lubimy się ze sobą. Kurwa. Bo jest to kurwa udowodnione na filmiku. Sowa, Body Christ, Bonus B G C, my. Kurwa, rozpierdol w pizdu. I szanujcie nas, kurwa, z każdej strony teraz. Widzicie, jaki rozpierdol się zrobił? Chcieliście nas skłócić, kurwa. A tu się odwrotnie zrobiło. Widzicie, jako wy ludzie oszukujecie, kłamiecie ludziom, a tu jest co innego. Widzicie? Znowu, kurwa, złapaliśmy na was na kłamstwie i na oszustwach. Widzicie? Rozpierdol w pizdu. Ale chcieliście pokazać, że jesteście królem, to teraz zostaliście śmieciem. Bo taki rozpierdol robiliśmy teraz, a jeszcze wieczorkiem będzie ten filmik, to już całkiem będzie rozpierdol. Będziecie, kurwa, zdziwieni. Widzicie? I taki szacun trzeba mieć, kurwa. A nie robić tylko szum i pierdolić głupoty. Taka, kurwa, jest prawda. Krótko na temat, Benz.